Eigakan, czyli przegląd kina japońskiego, był dla Olkusza niepowtarzalną okazją do zgłębienia zazwyczaj ubogiej wiedzy na temat kraju kwitnącej wiśni. A dlaczego był? Bo wszystko co dobre zwykle szybko się kończy, tak więc i spotkania z kulturą Dalekiego Wschodu przeszły do historii. Przez 3 niedzielne wieczory, na przestrzeni 3 miesięcy, w warsztatach i pokazach kinowych udział wzięło kilkaset osób.
Japonia w Olkuszu już była. Dokładnie na ulicy Szpitalnej robiliśmy Dzień Japoński, gdzie również odbywały się w ciągu jednego dnia warsztaty zarówno ikebany, kaligrafii, pokazy walk, był też ceremoniał parzenia herbaty. Teraz zostało to jak gdyby rozwleczone w czasie i ponieważ odbywa się tu w Domu Kultury, no to uzupełnione o przegląd kina japońskiego. I myślę, że ta nowa formuła pokazała, że to też ma sens, nie jedna piguła, tylko delektować się i być może to lepiej i bardziej dociera, jeżeli warsztat może być dłuższy.
Podsumowując, Eigakan rozpoczęła sztuka ikebany oraz film animowany Ruchomy Zamek Hauru. W grudniu można było poznać techniki najpopularniejszych wschodnich sztuk walki i przypomnieć sobie kultowy film kina samurajskiego Tron we krwi. Na zakończenie warsztaty kaligrafii i dokument amerykańskiej produkcji Na własnej skórze.
Łącznie uczestniczyło około 300 osób. Dzisiaj rzeczywiście trochę mniej osób, ale może jest to powodowane brzydką pogodą na zewnątrz, aczkolwiek ja jestem zadowolony, udało nam się zainteresować naprawdę sporo mieszkańców kulturą, tradycją, historią Japonii. No i mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się powtórzyć jeszcze raz tą imprezę i zaprezentować inne filmy, inne gatunki, które również z kinem japońskim są związane.
Trzecie, ostatnie już spotkanie z Japonią upłynęło pod znakiem warsztatów kaligrafii. Pod czujnym okiem Anny Trzaski z krakowskiego Muzeum Manga Olkuszanie poznali historię pisma, jak również sami mieli okazję spróbować czegoś nowego.
To, czym dzisiaj zajmowaliśmy się, to może bardziej nawet niż sztuka kaligrafii, takie krótkie ABC w obrębie japońskiego systemu pisma. Jeśli chodzi o samą kaligrafię, jest ona w przeciwieństwie do tego, jak rozumiemy ją w krajach kręgu europejskiego. W Japonii kaligrafia uchodziła za sztukę równą malarstwu. Wymaga ona oczywiście bardzo długiego kształcenia się, nie było tam zbyt dużo miejsca na dowolność, przynajmniej na początkowym etapie. I była sztuką dość silnie skodyfikowaną, podobnie jak w Chinach. W obrębie kaligrafii wyróżnia się trzy podstawowe style. Od najbardziej stylu formalnego o charakterze urzędowym, gdzie znaki są stosunkowo mało zmodyfikowane, po najbardziej wolną, tak zwaną kursywę trawiastą, która jest już taką bardzo ekspresyjną, No i niezwykle trudną sztuką pisania, takiego, iż znaki właściwie rysuje się jednym pociągnięciem pędzla. Nie ma tam odrywania pędzla od papieru, one mają taką linię bardzo płynną, jednocześnie są również bardzo trudne do odczytania.
Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie postać Jakuba Nabiałka. To on sobie wymyślił Eigakan i to on dołożył wszelkich starań, aby ciekawy pomysł udało się zrealizować.
Na co dzień pracuję w japońskiej firmie TRI Poland w Wolbromiu. Pracuję tam już od 5 lat i ta praca w jakimś stopniu wpłynęła czy ukierunkowała moje zainteresowania. Zainteresowałem się kulturą Japonii i tradycją, historią. Jakiś czas temu pomyślałem, że fajnie by było zrobić coś takiego jak przegląd kina, tym bardziej, że z własnej ciekawości udało mi się zobaczyć kilka filmów japońskich. Gdzieś tam w latach liceum oglądałem kino samurajskie i stąd ten pomysł. Także dzięki wsparciu mojej firmy, dzięki wsparciu programu grantowego Aktywne TRI, dzięki zaangażowaniu pani dyrektor Grażyny Praszylik-Kocjan udało nam się wspólnie tą imprezę w Olkuszu przeprowadzić.
Jak zapewnia Jakub i dyrekcja Miejskiego Ośrodka Kultury, do życia Japonii Olkusz jeszcze powróci. Więc ten, kto jeszcze nie miał okazji poczuć powiewu kultury Dalekiego Wschodu, może być pewny, że prędzej czy później będzie miał ku temu okazję. Warto ją będzie wykorzystać, bo jak pokazał Eigakan, kraj kwitnącej wiśni ma wiele do zaoferowania. Piotr Kubiczek, Przegląd Olkuski Live.